Profilaktyka przeciwodleżynowa to wszystkie te czynności, których celem jest niedopuszczenie do powstania odleżyn. Z pozoru błahe i proste działania, wykonywane jednak prawidłowo i systematycznie, mogą skutecznie pomóc w tak ważnej profilaktyce. Przedstawimy teraz w skrócie wszystkie te elementy, które pomogą w przeciwdziałaniu powstawania odleżyn. O ile to możliwe, zachęcaj i motywuj chorą osobę do samodzielnego poruszania. Regularnie zmieniaj pozycję ciała, przynajmniej co 1,5 do 2 godzin. Przy zmianie pozycji stosuj łatwo ślizgi lub płócienne prześcieradła. Stosuj materace przeciwodleżynowe i różne udogodnienia. Obserwuj uważnie skórę osoby chorej, zwłaszcza tych okolic, które są narażone na powstanie odleżyn, czyli skórę łokci, łopatek, u kobiet piersi, dolnych części pleców i pośladków, pięt, karku i okolic uszu. Jeśli zauważysz na skórze zaczerwienienie świadczące o ryzyku powstania odleżyny, zastosuj profilaktycznie specjalistyczny opatrunek Medisorb F. Wówczas taki opatrunek naklejamy na zaczerwienioną skórę. Opatrunek ma postać błony. W ten sposób chronimy wrażliwe miejsce przed uszkodzeniami mechanicznymi, takimi jak otarcia, ale również przed działaniem wilgoci. Stosuj bieliznę pościelową z naturalnych tkanin. Dbaj o czystość skóry i dokładne jej osuszenie po zabiegach pielęgnacyjnych. Stosuj dobrze dobrane wyroby chłonne.
Właściwie pielęgnuj skórę osoby chorej w tak zwanych trzech krokach. Po pierwsze, starannie i delikatnie oczyszczaj skórę. W drugim kroku regeneruj i aktywizuj. I na koniec chroń, stosując specjalne kremy. Obserwuj ogólny stan zdrowia chorego, dbaj o jego dobre samopoczucie.